Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie i zapraszam na przegląd Tygodnika Katolickiego Niedziela. Temat przewodni: do kogo pozdrowie? I na stronie czternastej mamy artykuł księdza Adriana Puta, Opieka duchowa w czasach zarazy. I tutaj ksiądz Adrian mówi o tej potrzebie także duchowego wsparcia, bo bardzo często w pandemii skupiamy się tylko na tej części zdrowotnej, a warto też zadbać o swojego ducha. Z kolei na stronie dwudziestej drugiej i dwudziestej trzeciej nie taki Kościół groźny i pan Tomasz Musiał mierzy się z tą tezą, że właśnie w Kościele możemy się zarazić. I tutaj w sposób naukowy, przystępny ukazuje ten fakt, że w Kościele możemy czuć się bezpieczni. I na stronie dwudziestej czwartej o akcji Zaadoptuj kleryka, czyli o modlitwie o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Przejdźmy teraz do Niedzieli Wrocławskiej i na stronie pierwszej pan Grzegorz Kryszczuk podejmuje taki temat: Halloween, nie dziękuję. I zachęcam do tego, jakie tezy stawia pan Grzegorz na stronie pierwszej. W części newsowej mamy relacje z wydarzeń, chociażby z tych dni papieskich, które odbywały się w ostatnich dniach, między innymi o miasteczku rodzinnym, które stworzyła Fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia, o koncercie Łukasza Zagrobelnego w Miliczu w parafii Świętego Andrzeja Boboli, czy o koncercie w parafii Opatrzności Bożej we Wrocławiu, o uroczystym ślubowaniu na sztandar w K L O w Henrykowie i o konferencji poświęconej e, między innymi Edycie Stein, Janowi Pawłowi drugiemu i Romanowi Ingardenowi. Ta relacja na stronie trzeciej. Na stronie czwartej mamy relację ze Światowego Dnia Dziecka Utraconego, który obchodziliśmy piętnastego października. O tym, o obchodach, o tej modlitwie we Wrocławiu. Z kolei na stronie piątej naszego dodatku rozmowa Grzegorza Kryszczuka z ojcem Pawłem Witonem na temat duszpasterstwa akademickiego D A H, jezuickiego duszpasterstwa, które obchodzi swoją dziesiątą rocznicę istnienia. Strona sześć siedem to relacja z uroczystości jadwiżańskich, które w tym roku no, trochę w skromniejszym, e, odbywały się trochę skromniej niż zawsze, ale mimo wszystko, tak muszę powiedzieć, brałem udział w kilku wydarzeniach. Ten duch uroczysty, modlitewny był. Odbyła się także skromna, ale była pielgrzymka piesza do grobu świętej Jadwigi. Te wszystkie relacje na stronie szóstej i siódmej. Wiadomo, że to wszystko nam się nie zmieści, dlatego zastosowaliśmy kody Q R. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany szerszą relacją, poprzez telefon komórkowy czy smartfon za pomocą specjalnej aplikacji można sobie najechać, zeskanować kod i cieszyć się relacją. I na stronie ósmej kolejna relacja, tym razem z Otwarcia Biblioteki Archidiecezji Wrocławskiej, a Biblioteki Archidiecezjalnej, i poświęcił ją i oficjalnie otworzył ksiądz arcybiskup Józef Kupny, metropolita wrocławski. I tutaj też zastosowaliśmy kod Q R, gdyby ktoś chciał zobaczyć galerię zdjęć z tego wydarzenia, to skanujemy kod i cieszymy się zdjęciami z tego wydarzenia. Ja pozdrawiam bardzo serdecznie, zachęcając do lektury prasy katolickiej, bo jest to bardzo rozwijające dla nas lektura duchowa. Pozdrawiam bardzo serdecznie, z Panem Bogiem.